W kategorii Ucięty Shot nominowani są Olsza, Gucio, Multi, Bagieta oraz Paramaxil Fit Rybson.
I zwierzak. A złotego Antosia za kategorię ucięty shot zgarnia ten, który jednak pojawił się na sali. Jest to oczywiście Gucio. Zapraszamy na scenę.
Misio goni, misio nie goni. Już wątpię, żeby był taki uparty.
Paweł, jak instruujesz Gucia do wejścia?
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem Wam króciutko podziękować za to, że oddaliście głosy na kategorię Ucięty shot. Mój shot, z tego co pamiętam, był shotem z misiem, z niedźwiadkiem, jak zwał, tak zwał. Dosyć niespodziewanie pojawił się na moich plecach. Co prawda nic takiego wyjątkowego i nadzwyczajnego, bardziej bym powiedział losowego, ale wydaje mi się, że ta kategoria właśnie poniekąd chce coś uciętego, losowego, także wpasowuje się to w kanony tej kategorii. Dzięki bardzo, trzymajcie się, miłej zabawy. Pozdro, pa pa.
Brawo, Gucio, świetne przemówienie. Świetne przemówienie. Zapraszamy z powrotem do stolika i zapraszamy do dalszej zabawy.
Nie, nie sądzę.
Znowu? Co? Co tam jest?
Gucio.
Gucio? Na kamerce macie go?
Gucio?
Jest połączony z wami? O, Gucio rozmawia z Mamonem. I Mamon biegnie mi na scenę. Co się dzieje, Mamon? Ale co się dzieje? Siema, Gucio. <laughs> Wiesz co? Ja cię kompletnie nie słyszę, Gucio, to jest problem, ale Gucio macha.
Może dajmy go do mikrofonu.
Gucio macha, to najważniejsze. Gucio, o, jesteś tutaj, Gucio. Gucio macha. Mamon, masz, ty rozmawiaj z Guciem. Ewentualnie przy ty... <laughs> Poprawka, dobrze. Możesz porozmawiać z Guciem na mównicy, jak chcesz jeszcze.
Cześć Witek, do mównicy.
Ale to do mównicy. To jest losowe.
Cześć, cześć Paweł. Słyszałem, że robimy drużynę w CS-a, bo coś tam jakieś, no już z Demonikiem poczyniłem rozmowy.
Tak jest, Witku, tak jest, Delor tutaj nawigował wszystko, dobrze ci widzieć, wygrałeś, mordeczko, zobacz, jaki śliczny jesteś! Zobacz, kurwa, normalnie Witek, kurwa, siada z nami przy stole tam normalnie zaraz.
Cudownie.
Kurwa, dobrze ci widzieć, szkoda, że cię, mordeczko, tu nie ma, Kamil nawet przyjechał, zobacz, kurwa, ledwo, ledwo chodzi chłop i przyjechał.
Mówię, że też żałuję i w przyszłym roku będzie trzeba się zrehabilitować ewentualnie.
No to w przyszłym roku, Wituś, trzymamy za słowo. Trzeba się zobaczyć, Witek, bo naprawdę bardzo dobrze ci, mordeczko, widzieć, kurwa.
Ciebie też. I widzimy się na Obisicie, trzeba się jakoś pogodzić w końcu, ileż można, kurde, się złościć na siebie.
Dzięki, Wituś, kurwa. No można, no dokładnie, dokładnie, Witek. No z Kamilkiem siedzimy, chlamy Jacka i Daniela i jest okej.
Okej. No nic, trzymajcie się, pozdrawiam jeszcze raz.
Także pozytywnie, dzięki, Wituś.
Od Rysia pozdro. Też tutaj jest, śpije. Nie wiem, czy go widać, ale no, jest.
Kogo? Jestem, no. Miło, Witek.
Dobra, trzymajcie się. Pa, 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 pa.
Dobra, dzięki, pozdrowienia dla wszystkich od Witka. Witek idzie z nami do stołu.
<laughs> Mamon, jak możesz ukraść? Mamon!
Oddaj Gucia!
Dobra, jakoś to ogarną. Paweł, bij się o niego, Paweł, bij się tam. Paweł, to jesteś nam potrzebny. Wracamy do kategorii krótki, krótki shot.
Gucio.
Oszą, tak jak sklep Oshi. Szą.
Jak oszą na e?
No Oszą się kończy na E. No Oshi, Osy, E.
Elegancko.
A zwycięzcą zostaje Gucio! Zapraszamy na scenę.
Witam serdecznie. Chciałem wam podziękować za oddanie głosów, jeśli chodzi o kategorię Schiza roku. Dosyć dziwnie wyszło. Nie ukrywam, że były to moje urodziny i byłem po delikatnym trunku, więc niekoniecznie już, może nawet trochę bardziej niż delikatny, sobie to przypomnę, to mi się słabo robi. No, dziękuję pięknie. Wyszło jak wyszło, Oshi, Oszą, Auchan, Oshi, dwie różne rzeczy, wiadomo, ale no, papa, dzięki.
No i zwycięzcą w kategorii Streamer Roku Złotego Antosia za to dostaje krakowski krętacz Gucio. Przekazuj mnie sam.
Witam serdecznie. Lecz nie zazwyczaj, tak jak witam moich widzów na streamie, tylko tym razem witam was, wszystkich zgromadzonych na gali Złotych Antosi w Warszawie, z tego co mi wiadomo. Co prawda nie ma mnie tam na miejscu, natomiast chociaż mogę być poniekąd audiowizualnie, chociaż tyle mogę zrobić. Muszę zrobić też małe profesjonalne przejście, które będzie wyglądało o tak. Cześć wam wszystkim, cześć panowie, cześć panie, cześć wszystkim zgromadzonym, witam. Doszły mnie słuchy, że został mi przyznany tytuł streamera roku za rok 2024, co mnie niezmiernie w sumie raduje. Nie spodziewałem się, przyznam, że taki tytuł dostanę, biorąc pod uwagę, że to w sumie jest drugi rok, bo w zeszłym roku też się coś takiego udało dostać, więc <laughs> jestem zaskoczony, jestem zdziwiony i też zadowolony. Dziękuję każdemu streamerowi i też widzowi, czy mojemu, czy nie mojemu, który oddał głos na mą osobę. Czy to jest, jak wiemy, w sumie najlepszy streamer to jest dosyć chyba pojęciem subiektywnym, gdyż każda osoba lubi jakiś inny charakter. Jeden widz lubi spokojniejszego, drugi mniej spokojniejszego, trzeci lubi zadymiarza i tak to się jakoś kręci. Natomiast została uzyskana większość głosów chyba na mnie. Dzięki pięknie. Gratuluję też innym streamerom, którzy wzięli udział. Niezależnie jakie wyniki w sumie uzyskali, to fajnie w sumie, że coś takiego jest zorganizowane i że taka inicjatywa powstała.
Dziękuję też Delordowi pięknie, który wniósł i pewnie stoi teraz obok gdzieś mojego kartonowego wizerunku postawionego obok siebie. Tu akurat go nie ma, ale obstawiam, że obok Delorda jest. I no dzięki Pawko, dzięki Pawko bardzo. Jeśli chodzi o takie kilka słów od siebie, to cóż mogę powiedzieć? To jest poniekąd 12, 13 rok, który już leci mojej przygody streamerskiej. 13 lat od ostatniego czasu, znaczy od pierwszego razu, jak został odpalony stream. Trochę lat zleciało i przyznam, że na samym starcie się nie spodziewałem, na samym starcie jak zaczynałem w ogóle, że jakakolwiek wizja będzie, że będzie się można z tego utrzymywać, że to się dosyć mocno rozpowszechni jako streaming sam w sobie. Była to naprawdę kiedyś niszowa rzecz i rządziła się całkiem innymi prawami w sumie i też całkiem inaczej wyglądało niż to teraz. Natomiast cieszę się w sumie, że jestem tak długo w tym świecie, że nie strzeliło mi coś do łba jakiegoś dziwnego, że jakoś mnie mocno jako osobę zmieniło, przynajmniej tak myślę, mogę powiedzieć. Nie wiem, ile lat jeszcze to potrwa, natomiast wydaje mi się, że z takich rzeczy raczej się nie rezygnuję i możliwe <laughs> nawet, że to trwa poniekąd do końca życia, tylko kwestia godzin przestreamowanych. Obstawiam, że im więcej lat, tym ta ilość godzin będzie spadać. Natomiast na ten moment pozostało mi jeszcze raz wam bardzo podziękować. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić tej nocy, tego wieczoru. Z tego co wiem, to niedaleko jest gdzieś miejsce, które dosyć mocno lubi losowość. Myślę, że tak delikatnie można powiedzieć. Także powodzenia, jak ktoś się wybiera. Natomiast ja teraz wraz... A się idealnie muzyka też kończy. Wraz z końcem muzyki znikam i chyba sobie pójdę, nie wiem, zagrać w PoE. Coś ten wzór. Coś na ten wzór. Wychodzi nowa liga, nowy event, także pewnie tam się zaszyję. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję bardzo jeszcze raz za wybór, za każdą osobę, która kliknęła głosuj na moją osobę. <laughs> Dzięki. Co prawda nie byłem tak jakoś też turbo bardzo napalony na to, natomiast jak już się wydarzyło, fajnie przyjąć coś takiego. Także trzymajcie się, miłego wieczoru, miłej zabawy, dzięki i pozdrawiam was tam wszystkich, pa pa. Do zobaczenia, mam nadzieję w przyszłym roku.
Wszyscy powoli odchodzą. Myślałem, Gucio, że jesteś tutaj ze mną prawdziwy. Przykro mi, że cię nie ma, ale wiem, że się na pewno świetnie przed telewizorem. Liczę, że jednak za rok pojawisz się tutaj razem z nami. I na kolanach nie usiądzie mi kartonowy Witek, tylko najprawdziwszy Witold. Pseudonim Krętacz z Krakowa, Tacikiewicz Gucio. Dziękuję, proszę Państwa. Jeszcze raz, Gucio, wielkie, wielkie dzięki.
No kurczę, zaskoczony, znaczy zaskoczony, ja już wiedziałem, co prawda kilka dni temu, bo musiałem wiedzieć, żeby nagrać, natomiast no i tak bardzo miło. Szczerze to przyznam, no myślę, nie sądziłem, myślałem, że Multi przejmie koronę w tym roku. Tak jak mówiłem w sumie w tym filmiku, nie zależało aż tak bardzo, lecz jakże miło, kurczę, że każda osoba, co chciała kliknąć głosuj na mnie, to kliknęła. Dzięki, dzięki naprawdę. Tak na chwilę chciałem odpalić, żeby wam jeszcze raz powiedzieć dzięki bardzo i no był rok jaki był, trochę przerw było, trochę przerw nie było, lecz szczerze, kurde, jestem po podpiwku Jędrzeju, ale za mało, to sobie doleję jeszcze troszkę. Takie mam, bo zamówiłem takie w butelce piwo, ale to chyba jakieś lane z kija. Teraz będzie lepiej mówić. Jak żul? No nie jak żul. Umyłem się dziś, więc nie do końca. Cześć Firex, dziękuję pięknie. Już chla? Nie, nie już, tylko od 20 gdzieś. Od 20, od 19. Nie wiem, w przyszłym roku spróbuję wewnętrzne demony zwalczyć i no i wyjść z tego domu w końcu, ileż można, no. Spoko ludzie, spoko osoby tam są, ileż można w tej hawirze siedzieć. Postaram się no zwalczyć te demony i żeby się zjawić na następny rok, niezależnie od wyników, jakie będą w przyszłym roku. I mam wyrzuty sumienia, bo XD, ta przemowa, jak zwał, tak zwał, trwała 4 minuty, a na dobrą sprawę nie podziękowałem najważniejszej stronie w tej przemowie, <clears throat> czyli w zasadzie wam, bo Kasi to swoją drogą, ale no bez was <laughs> szczerze to no nie byłoby tego, nie byłoby streama, nie byłoby mnie, nie byłoby w zasadzie, jak Kononowicz mówił, w moim przypadku niczego. Także szczerze powiedziawszy każdej osobie, czy lubi mnie, czy nie lubi, która weszła na ten stream, bardzo wam dziękuję, naprawdę, bo no bez was tego by nie było. Jedni mogą powiedzieć, że to lizanie jakieś dupy wam czy coś, ale no jak dla mnie to nic innego, tylko po prostu czysty fakt. Fajnie, fajnie Suchar to zorganizował. Czy go lubicie, czy go nie lubicie, bo część może być taka, część taka, ale zorganizował to naprawdę fajnie.
Czyli w ramach podziękowania odpalaj RDR2 i lecimy note fiska.
Fajny event wyszedł, naprawdę. Czy będzie powrót ekipy? Szczerze, panowie, wiele, wiele osób mi zarzuca na przykład znajomość z... Generalnie... Oj, o czym ja mówiłem? Że ludzie wcześniej, jak jeszcze była znajomość z Mamonem, to zarzucali znajomość pod tak zwany, słowo, którego nie lubię, ale w sumie jest często używane na Twitchu, pod tak zwany content, ale przyznam powiedziawszy, że od jakiegoś czasu, nawet w sumie dłuższego czasu, bo od lat, bardziej na rękę mi to jest, że jest mniej widzów na streamie, aniżeli więcej. Nie potrzebuję czegoś robić pod content, co jeszcze więcej ludzi przybędzie na ten stream, bo po prostu no, niekoniecznie lubię też aż Uważam, że krzywa streamowania, odnoszenia przyjemności streamowania spada wprost proporcjonalnie wraz z wzrostem ilości widzów. Natomiast lubię Mamona, no lubię ich i Demonika też bardzo lubię i chciałbym z nimi coś porobić, tylko nie chcę też ich godzić na siłę.
Red Dead Redemption 2 tak zrobimy oko.
Natomiast jeżeli oni się pogodzą, to tak jak pisałem wcześniej na streamie, że, znaczy wcześniej, czyli no z kilka godzin temu na off-streamie, że tam byśmy coś w CS-a pograli, coś z The Lordem jakoś planowaliśmy i piątego szukamy i byśmy mogli pograć jakieś premade. Natomiast mówię, no nie chcę na siłę chłopaków godzić, jak oni się nie lubią, nie każdy się musi lubić, tak działa świat, Mamon z Demonzem. Natomiast jakby się tak wydarzyło, to chętnie, chętnie z nimi zagram. Nie chcę ich godzić na siłę. Oni muszą dojść do wniosku, że kurwa, no nie ma co do końca życia mieć kwas wobec siebie. No nie ma co. Tak na chwilę odpaliłem popierdolić trochę. Idę do Kasi, idę pewnie jeszcze trochę trunku wypić. Nie chcę siedzieć dłużej, bo czuję, że procenty coraz bardziej w moją krew uderzają. Wdzięczny wam jestem, dziękuję bardzo i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego wam życzę, serio. Z całego serca. Papa. Dobranoc, miłego wieczoru. Papa.